Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już sporo stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: Odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do Ciebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, przyszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Pan Bóg w swojej miłości daje nam dzisiaj bardzo ważne słowa, bardzo potrzebne dla naszego życia. Słyszeliśmy w pierwszym czytaniu historia proroka Eliasza, który po tym, jak dał świadectwo, że tylko Bóg jest Bogiem i doprowadził do tego, że zostali zgładzeni prorokowi Baala, kiedy udowodnił, że Baal nie jest Bogiem, że nie ma sensu składać ofiary Bogu, który nie istnieje, królowa znienawidziła jeszcze bardziej Eliasza i czyha na jego życie, do takiego stopnia, że on musi uciekać. I jak uciekał, doświadcza tak mocno tą udrękę i tą kruchość, że już nie chce żyć. Mówi: Panie Boże, nie jestem lepszy od moich przodków, zabierz moje życie. Ale Pan Bóg posyła swojego anioła, który go podtrzymuje przy życiu. I w końcu Pan Bóg sam w tej kruchości, w tej samotności proroka przychodzi na spotkania z nim. Ale tu jest ważne dla nas, po pierwsze to miejsce spotkania, a po drugie, gdzie Eliasz spotyka Boga.
Wielu egzegetów widzi w tej jaskini, w tej szczelinie na skale symbol Kościoła, Dziewicy Maryi. Miejsce, gdzie my znajdziemy uchronienie przeciwko naszych wrogów, naszych napastników, tych, którzy czyhają na nasze życie. Ale o czym my tutaj mówimy? Ktoś czyha na nasze życie? My żyjemy w czasach bardzo łagodnych, kiedy ludzie są kulturalni, kiedy uśmiechają do siebie, kiedy wszystko jest kontrolowane przez prawo. Nieprawda. My żyjemy w czasach strasznej przemocy. Wystarczy patrzeć na świętych ostatniego wieku, na świętych naszej ziemi tutaj. Kim oni byli? Wszyscy, którzy naprawdę związali się z Chrystusem, byli prześladowani. Jest niemożliwe być prawdziwym chrześcijaninem i prowadzić łagodnie, łatwe życie. Każdy człowiek, który naprawdę stanął po stronie prawdy, doświadcza zmagania, udręki, prześladowania. Tak doświadczył prorok Eliasz, jak dzisiaj widzimy, jako konsekwencja tego, że dał świadectwo prawdy, że tylko Bóg jest Bogiem. Ale zobaczmy świadectwo życia naszych braci. Święty Jan Paweł II. Człowiek kochany, który był kochany przez wszystkich, prawda? Nieprawda. Nawet nie był kochany przez wszystkich katolików. Było wiele ludzi, którzy uważali się za katolików i mieli Jana Pawła II za wroga, za człowieka wycofanego, który nie pozwala nam być wolni i szczęśliwi. Wewnątrz Kościoła byli ludzie, którzy nie kochali papieża. I w Polsce było wiele ludzi, którzy próbowali, jeszcze zanim został papieżem, czyhać na jego życie, zabierać mu autorytet, zamykać mu usta. Byli ludzie, tak zwani chrześcijanie Zachodu, którzy nienawidzili papieża. Ludzie ze Wschodu, którzy nie przyjęli go w swoim kraju. Dlaczego? Bo świadectwo prawdy, które wychodziło z jego usta, było niewygodne. I papież cierpiał strasznie, okrutnie, w ciągu całego swojego pontyfikatu, odrzucenia, chociaż był człowiekiem kochanym, który nie robił nic złego nikomu. Jeżeli bierzemy życie kardynała Stefana Wyszyńskiego, za to, że dał świadectwo prawdzie, był prześladowany, uwięziony, maltretowany. Odpowiadał miłością na nienawiść swoich wrogów i jeszcze bardziej był za to prześladowany. Święty błogosławiony Jerzy Popiełuszko, to samo. Zabity gorzej niż się zabije szczura jakiegoś. Kamienowany, potem topiony, bo był niewygodny. Święty Zygmunt Feliński na wygnanie, dlatego że ośmielał się mówić prawdę przeciwko władcy. Zapłacił za to, będąc oddalony od swojej owczarni. Święty Maksymilian Maria Kolbe, który w tym tygodniu będziemy obchodzić wspomnienia. Święta Edyta Stein, tych wszystkich świętych ofiary wojny i tych systemów nienawiści. I tych cichych świętych, którzy jeszcze nie są kanonizowanych, ale którzy z powodu Chrystusa byli prześladowani, znienawidzeni.
Ile razy my sami, jak jesteśmy po stronie prawdy, jesteśmy niezrozumieni, wyśmiewani. Dzisiaj po prostu można śmiać się z naszej wiary, z naszej religii. Można umieścić bluźniercze materiały w internecie bez żadnej konsekwencji. Dlaczego wam to mówię? Bo jest nieubłagalne, by w naszym życiu przyszły momenty trudne, momenty niewygodne. I zawsze, kiedy przychodzi prześladowanie ze względu na Słowo Bożego, przychodzi diabeł i mówi: zobacz, skompromitowałeś się ze względu na twojego Boga, a teraz jesteś sam. Gdzie jest Bóg? Kiedy cierpisz, kiedy chorujesz, kiedy masz problemy, kiedy doświadczasz problemy w małżeństwie, w rodzinie, przychodzi zawsze diabeł i mówi: no, pokaż mi twojego Boga. I kiedy Jezus Chrystus był na krzyżu ukrzyżowany, mówili do Niego: nie jesteś Bogiem? Nie mówiłeś, że Bóg jest twoim Ojcem? Zrób coś ze sobą. Pokaż, że jesteś Mesjaszem. Zejdź z krzyża. I tak jest od początku historii zbawienia. I dlaczego to jest dla nas dzisiaj poważne i potrzebne, że jest nieubłagalne, aby w naszym życiu były zmagania. Ja w swoim życiu, chociaż nie jestem święty, wiele razy byłem znienawidzony, prześladowany, bez powodu, bez powodu. I w tych momentach albo człowiek ma doświadczenie wiary, że Bóg mnie nie opuszcza i nie dlatego, że jestem zasłużony, święty, ale dlatego, że On jest wierny. Albo po prostu padamy w rozpaczy, grzeszymy, zwątpimy, szukamy pocieszenia tam, gdzie nie ma dla nas żadnej pomocy. Ale człowiek, który naprawdę poznał Boga i wie, że Bóg jest wierny, niezależnie od mojej wierności, w momentach próby i osamotnienia i trudności, wie, że Bóg jest blisko. Mówimy o tej jaskini, która jest symbolem Kościoła. Bo tutaj, bracia i siostry, kiedy jesteśmy w Kościele, i nie mówię o Kościół budynek, nawet nie mówię o Kościół instytucji, mówię o Kościół wspólnotę, o Kościele, który jest ciałem mistycznym Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego, gdzie jesteśmy członkami tej samej rzeczywistości. Kiedy ty jesteś w Kościele, zupełnie inaczej przeżywasz ataków na twoje życie. Kiedy przychodzi diabeł, aby cię zniszczyć, aby cię upokorzyć poprzez grzech, poprzez różne sytuacje, doświadczasz, że jesteś częścią pewnej rzeczywistości, która jest o wiele potężniejszą od ciebie. Bo Jezus Chrystus obiecał, że bramy piekła nie przemogą Kościołowi. Zobaczcie, potęga tych systemów, które były przed nami. Nazizmu i komunizmu i to wszystko. I stoimy, bo w Kościele jest Bóg. Bo jest pewne miejsce, gdzie Pan Bóg się objawia, gdzie Pan Bóg kładzie swoją rękę, aby chronić nas. I dlatego prorok doświadcza to przejście Boga nie w gwałtownym huraganie, nie w gwałtownym wietrze, w ogniu, ale w tym spokoju, który jest symbolem ufności do Boga. Przychodzi w łagodnym powiewie.
Kiedy jesteś w skwarze prześladowania, musisz być mądry, musisz być dojrzały, aby wyjść ze skwaru, wejść z tego gwaru, z tej przemocy, z tej gadaniny, z tego szumu i nauczyć się szukać tego łagodnego powiewu Boga, który nigdy cię nie opuszcza. Jesteś chory, boisz się o swoim życiu, masz kryzysy w małżeństwie, upadłeś w grzech, jesteś w nałogu. Jaka jest ta sytuacja, która dzisiaj cicha na twoje życie? I gdzie jest Bóg? Czy jest prawdą to, co mówi diabeł, że Bóg cię opuścił? Że jesteś sam? Bo są sytuacje, które nas powalają na ziemi, że nie możesz opanować swoje uczucie, że zakochałeś się w kimś, kto nie jest dla ciebie i wiesz o tym i cierpisz z tego powodu, albo że wchodziłeś w takim układzie w pracy czy gdzieś indziej, który cię dusi, który cię zabije. Albo są sytuacje w twoim domu, które zabierają cię całkowicie nadzieję. Gdzie jest Bóg? Opuścił cię naprawdę? Czy problem jest w tym, że my w naszym lęku i w naszej ufności do samego siebie, nie do Boga, nie umiemy dostrzegać Boga, który przychodzi, aby dać nadzieję, aby odnowić siłę, aby wstawiać nas tak jak prorokowi w drodze do pełnienia Jego woli. I dlatego dzisiaj jesteśmy wezwani, aby dzielić się te uczucia świętego Pawła, który mówi: mam nieustannie ból w moim sercu. Duch, który jest we mnie, jest świadkiem, że nie kłamie. Nie jestem zadowolony, nie jestem szczęśliwy, że ja jestem w Bogu, a moi bracia nie. Jest pewien ból we mnie, bo widzę moich bliźnich, którzy nie znają Chrystusa, którzy nie mają tą ochronę, którą daje Chrystus, którzy nie mają ten pokój i to życie. Bo jest niesamowite, że ja byłem z młodzieżą niedawno w Oświęcimiu. Jest doświadczenie wielu z tych, którzy tam byli, że wiedzieli, że idą na śmierć, że wiedzieli, że obrzydliwą przemocą, zdradliwą, nikczemną, zaraz będą unicestwieni, ale mieli pokój, bo wiedzieli, że są w Bogu, że Bóg zawsze jest po stronie słabych i pokrzywdzonych. Zawsze. I mieli pokój. A człowiek może mieć władzę i może być uzbrojony i może mieć cały układ po swojej stronie i może zdeptać drugiego człowieka. I co? A ma pokoju? Ma sens w swoim krótkim, kruchym istnieniu? I dlatego chrześcijanin jest człowiekiem, który żyje ostatecznie w pokoju. Problem jest to, że bardzo często my nie jesteśmy w Bogu. My jesteśmy gdzieś rozproszeni. Nie ma w nas tej relacji z Bogiem, tej intymności z Bogiem, który daje modlitwę. Dlatego bardzo mi się nie podoba to, co się mówi w Polsce, że odmawiam pacierzy. I co, że odmawiasz pacierzy? I co ci to da? Oczywiście, że Pan Bóg wynagradza odmawianego pacierza. Ale można odmawiać pacierzy i się nie modlić. Bo modlitwa to jest relacja z Bogiem. To jest to, że ja przeżywam z Chrystusem to, co ja dzisiaj doświadczam.
Kiedy czytamy świadectwo męczeństwa świętej Perpetuy Felicyty, który za kilka dni miały być wrzucony do dzikich zwierząt na arenie, jedna z nich rodziła dziecka i krzyczała z bólu. I przychodzi żołnierz i się śmieje i mówi: rodzenia dziecka, które z ludzką sprawą nie wytrzymasz, jak będziesz wytrzymała, kiedy lew będzie miażdżył twe kości? I ona mówi: dzisiaj ja rodzę dziecka, jutro umrze na arenie Jezus Chrystus. Nie mam czego się obawiać. I bardzo często brakuje nam tą intymność z Bogiem, która jest przeżywania Jego zwycięstwa nad moim problemem, nad moim bólem, nad moim umieraniem, nad moimi wrogami. Ja widzę po sobie, teraz mam takie coś, co zabiera mi spokoju, bo ktoś mnie prześladuje bardzo mocno w czasach, kiedy jestem w ogóle bardzo, powiedzmy, w cierpieniu związanym z odejściem i tak dalej. Widzę, jak jest trudno cały czas wytrwać w tym pokoju, że Bóg idzie przede mną, że Jemu zależy na moje życie, że gdyby nie było Pan Bóg, mnie od dawna by nie było. Od dawna by pochłonęło nas ziemia, naszych wrogów, demonów, bo mówi święty Paweł, że nasza walka nie jest przeciwko człowiekowi, nie jest przeciwko stworzeniom z ciała i krwi, ale przeciwko duchom ciemności, które panują ten świat. Czy ty widzisz naprawdę, że istnieje diabeł, który nie chce, byś był chrześcijaninem, by znalazł się w Bogu? Czy ty rozumiesz, że jest pewne zmaganie z twoim życiem, abyś ty się nie stał podobny do Boga, świadkiem Jezusa Chrystusa i Jego zmartwychwstania? I to jest problem, który bardzo często my nie widzimy. Bardzo często myślimy, że mój problem jest to, że mój mąż pije. Mój problem jest to, że moja żona jest egoistyczna, że moje dzieci są upartych i niewdzięcznych, że Polska jest taka i owaka. Ale w kontekście twojego istnienia, czy ty widzisz głębsze znaczenie zmagania, które są w twoim życiu? Czy ty widzisz w kontekście historii twojego zbawienia problemy, które przychodzą do ciebie? I że Chrystus jest Panem, jest Kyriosem nad tym wszystkim, co dzisiaj cię spotyka. Nad twoim zestarzeniem się, nad twoim brakiem chłopaka, nad twoim brakiem pieniędzy, na to, że odkryto chorobę u ciebie albo u kogoś kochanego. Że Jezus Chrystus jest Panem nad tym wszystkim. Że kiedy przychodzi moment, kiedy śmierci przychodzi toczyć walkę z tobą i wydaje się, że ona cię pokona, nastąpi cud chrześcijaństwa, że kiedy śmierć cię pochłonie, ona zostanie pochłonięta przez życie. Jeżeli tylko jest w tobie Jezus Chrystus, który jest Kyriosem, który jest nieśmiertelny, który jest Bogiem. Jeżeli ty jesteś w Chrystusie, jeżeli Chrystus w tobie żyje, zawsze kiedy zło, kiedy śmierć, kiedy szatan walczy przeciwko tobie, on sam siebie krzywdzi. Bo prawda jest taka, że diabeł już został zwyciężony. On ma pewien czas, aby wystawiać nas na próby, aby się okazało, kim są ci, którzy należą do Boga. Ale Chrystus już zwyciężył śmierć, już zmartwychwstał. Diabeł już jest przegrany.
Jest tylko pewien czas, który jest mu dany, aby on wziął to, co do niego należy. Tych, którzy z pozoru należą do życia, ale którzy wybierali śmierć. I dlatego dzisiaj, bracia i siostry, to słowo chce, abyśmy dojrzewali. Jest bardzo wielu ludzi, którzy żyją naprawdę dziecinnie w swoim chrześcijaństwie. Kiedy jest słodko i piękno, jesteśmy szczęśliwi i mamy wiarę. Kiedy są problemy, prześladowanie, ze względu na Słowo Bożego, wątpimy, grzeszymy, zmagamy się, rezygnujemy, szemramy, wycofamy się. A więc wierzymy czy nie? Doświadczyliśmy Boga czy nie? Mamy z Nim relację? Bóg jest kimś naprawdę obecnym w moim życiu, który daje mi świadectwo, że jestem zbawiony mocą Jego miłości darmową, czy nie? I dlatego, zanim komentuję wam tą Ewangelię, to co mówi święty Paweł. Już nieraz tutaj powiedzieliśmy, że Sobór Watykański II mówi, że bycie chrześcijaninem to znaczy sentire cum ecclesiam, to znaczy czuć, co czuje Kościół. Być chrześcijaninem to znaczy dzielić się ze świętym Pawłem ten ból za naszych bracia, którzy są na zewnątrz, którzy nie są w Chrystusie, którzy są w śmierci, w grzechu, którzy myślą, że są potężniejsi od Boga. Kiedy ty widzisz na przykład, że tutaj w naszym kraju pojawia się jakiś człowiek, jakiś polityk czy kogokolwiek innego, który myśli, że jest na tyle potężny, aby walczyć z Bogiem i czujesz nienawiść do niego, szedłeś na niewłaściwe tory. Bo Jezus Chrystus nie przyszedł nienawidzić tych, którzy Go zabili, ale przyszedł kochać tych, którzy byli w ćponach demona. Kiedy twój mąż grzeszy przeciwko tobie, a ty nienawidzisz go, stracisz okazję, aby realizować miłość, którą Chrystus chce ci dać. Aby kochać ten, który jest w ciemnościach, ten, który nie potrafi kochać. I tak w każdej płaszczyźnie naszego życia, kiedy doświadczasz niesprawiedliwości w pracy, kiedy ktoś niszczy twoje życie, powoduje cię cierpienie, traktuje cię niesprawiedliwie. Zawsze, kiedy wpadamy w nienawiść, zmarnujemy naszego powołania. Natomiast powinniśmy być naprawdę zranieni w swoim wnętrzu. Jeżeli naprawdę zasmakowaliśmy, że Chrystus jest ten jedyny, który może nasycić serce człowieka, to nie mamy prawa mieć inne odczucie, inne uczucie do naszych bliźnich, jak tylko miłość. To pragnienie, aby oni poznali Chrystusa, aby oni mogli być znalezieni w Chrystusie, tak jak nam była dana ta łaska, aby być w Chrystusie. Dobrze, kończąc, bracia i siostry, ta Ewangelia dzisiaj jest bardzo dobra, potrzebna dla każdego z nas, bo apostołowie, pamiętacie, tydzień temu doświadczyli ten ogromny cud, że z niewielu pokarmu Pan Bóg nasycił rzesze ludzi, tysiące osób.
I zawsze jest ta pokusa, aby wpaść w triumfalizmie, że jesteśmy w Chrystusie, a być królami na ziemi. A Jezus Chrystus wie, że, zobaczcie, kiedy narodziliśmy się, było pewne zmaganie, abyśmy się wydostali z tego małego świata, które jest łono naszej matki i narodzili się dla tego świata, który jest o wiele piękniejszego i większego. I na koniec tego kolejnego łona, który nas kształci do życia wiecznego, jest kolejne zmaganie. Na koniec naszego życia jest pewna walka, bo ciasna jest brama, która prowadzi do życia wiecznego. I bardzo często ludzie w momencie śmierci są nieprzygotowani. Dlaczego? Bo żyli płytko, żyli infantylnie. Jezus Chrystus tak szanuje swoich apostołów, że stawia ich w takich sytuacjach, aby oni dojrzewali, aby oni patrzyli w niebo, aby oni widzieli, myśleli o większe sprawy, jak jest przebywanie z Bogiem. I dlatego zaraz po tym triumfie Chrystusa, który rozmnożył chleba i ryby, on mówi, idźcie na drugiej stronie. Druga strona to jest Jerozolima, a Jerozolima to jest symbolem nieba. I w tej drodze do tej radości wiekuistej doświadczają wiatr przeciwny. Doświadczają fale, które miotają ich, którzy zagrażają ich życie. I są przerażeni. Jak to możliwe? Że Jezus Chrystus nas opuści właśnie w tym momencie. I tutaj kolejna rzecz. Jezus Chrystus odprawia ten tłum, mówi im, gdzie jest ten prawdziwy pokarm i następnie udaje się na modlitwę do swojego Ojca. Zanim Jezus Chrystus dokonał najważniejszych cudów Ewangelii, zawsze idzie najpierw rozmawiać z Bogiem. Dlaczego my nie doświadczamy cudów w naszym życiu? Jeszcze raz, bo nie ma w nas modlitwy, która jest przeżywanie z Bogiem swojego życia. Bardzo często idziemy z biegu. Ja widzę czasami ludzie przychodzą nawet na komunię z biegu. Przychodzi nowolipkami, o, coś rozdają i łapie. Nie ma tej relacji, nie ma tego przeżywania z Chrystusem każdego momentu mojego życia. I dlatego Chrystus, zanim dokona ten kolejny cud dla swoich apostołów, idzie najpierw na modlitwę do Ojca, aby się dowiedzieć co, jak i kiedy. I następnie udaje się, krocząc wodami, które są symbolem śmierci, aby się spotkać z przerażonymi apostołami. Do takiego stopnia nie wierzą, że to jest możliwe, że myślą, że widzą zjawę. I wtedy zobaczcie, Piotr, który jest głową Kościoła, wyraża tutaj pragnienie, które jest w sercu każdego człowieka wierzącego. Panie, jeżeli to Ty jesteś, pozwól mi doświadczyć to samo, co Ty, że ja, kruchy człowiek, mogę Twoją mocą kroczyć nad wodami mojej śmierci. Jeżeli to jest prawdą, że Ty mnie powołujesz, daj mi doświadczyć, że z Tobą mogę zwyciężyć grzech, który jest w moim sercu, mój nałóg, moja słabość.
Moja nienawiść, mój brak miłości do bliźnich, do mojej żony, do męża, moje zamknięcie na życie, że nie chcę rodzić dziecka, bo chcę zachować wygodę, bo chcę żyć na poziomie. I tak po kolei każde nasze piekło, nasze zamknięcie, nasz egoizm. Panie, jeżeli to jest prawdą, że to Ty jesteś, daj mi doświadczyć to, co Ty, że śmierć nie ma władzy nade mną. Tak jak mówi psalm, w tym wiem, że mnie kochasz, że śmierć nie triumfuje nade mną, że mój wróg nie triumfuje nade mną. I Piotr idzie i zaczyna doświadczyć, że póki patrzy na Jezusa Chrystusa, śmierć nie ma władzy nad nim, że on wychodzi w poziomie nadprzyrodzonym, że on panuje nad mocą otchłani. Ale kiedy zaczyna patrzeć na potęgę zła, kiedy zaczyna gapić się na siebie, że jest tylko kruchym człowiekiem, zaczyna tonąć. I tak jest ze mną i z tobą. Kiedy się nawróciłeś, kiedy świadomie zacząłeś iść za Chrystusem, myślałeś, że jesteś w stanie pokonać całego świata, bo byłbyś. Ale potem zaczynasz patrzeć na siebie, że znowu zgrzeszyłeś, że to nie potrafisz, że to nie rozumiesz, że to nie umiesz, że to się boisz. Nie patrzysz już na Jezusa, nie masz relacji twarzą w twarz z Jezusem i zaczynasz tonąć. Masz takie doświadczenie? Utonięcie? Ja tak. Były momenty w moim życiu, kiedy widziałem koniec, po mnie. Ale wtedy człowiek, który doświadczył odrobinkę miłości Jezusa Chrystusa, nie przestanie nigdy wołać: Panie, ratuj mnie. I człowiek zawsze doświadcza, że Chrystus jest blisko i podaje ręce. I dzisiaj nie wiem, czy ty słyszysz, czemu zwątpiłeś małej wiary? Czemu zwątpiłeś, że ja cię daję życie i szedłeś szukać życia tam, gdzie życia nie ma? Wchodząc w trujących relacjach, w używkach, w czegokolwiek innego. Czemu zwątpiłeś, że ja jestem miłością, że ja wystarczę, aby cię nasycić? Czemu zwątpiłeś? Ja cię pytam dzisiaj, gdzie ty jesteś w tej liturgii? Gdzie ty dzisiaj się znajdujesz? Bo to słowo jest dla ciebie. Jesteś przerażony taki jak Eliasz? Przeżywasz ten ból za tych, którzy wokoło ciebie umierają z dala od Chrystusa? Czy widzisz siebie dzisiaj w tej scenie, na tym morze, na tym lęku, na tym umieraniu? Czy widzisz dzisiaj, że Jezus Chrystus pragnie wchodzić w tym lęku twoim, aby uczynić z ciebie nowym stworzeniem? Bo tego jest to, co dzisiaj, co Pan Bóg ma w swoim sercu względem ciebie. Pragnie cię dać pokój, życie. Pragnie cię dać zwycięstwo nad tym wszystkim, co cię przeraża. Dlatego odwagi, bracia i siostry, życie nie jest łatwe i nie jest prawdą, że czeka na nas. Ja jestem coraz bardziej zdumiony. Ja mówię do moich bliskich tutaj, że coraz bardziej na ślubie chcą posypać kościół Kwiatuszkami, różami i tak dalej, bo my jesteśmy nawiedzeni. Bo kto powiedział, że małżeństwo to jest drogą kroczenia nad łąką kwiecistą? Kto nam to powiedział? Zapytajcie kogokolwiek, że każde powołanie, zmaganie to jest tak samo jak święcenia kapłańskie, to posypujmy kwiatuszkami Kościół, bo życie w kapłaństwie to jest nieustanna wakacja. Jesteśmy wszyscy pękami z radości i z przyjemności. Tak żyją ludzie naćpani światem, nawiedzeni. Owszem, są przepiękne rzeczy. Przepiękne jest kochać. Przepiękną rzecz jest niegodny stać się księdzem i służyć drugiemu człowiekowi. Przepiękną rzecz jest dostać od Boga męża i żona i rodzić dzieci i pokonać dzień po dniu trudy małżeńskie. Ale nie mów mi, że jesteśmy tutaj w taką idylą, bo to jeszcze to nie jest ten rozdział. Jesteśmy tutaj w piecu ognistym i wszystko stawia nas na próbę. Ale ważne jest to, byś miał to doświadczenie, że Bóg cię nie opuści, że nieważne jakie są twoje problemy. Jeżeli masz odrobinkę pokorę, aby nie wątpić, tak samo jak i Eliasz doświadcza w tym łagodnym powiewie, tak samo jak apostołowie widzą w tej ciemności pewien punkt, który się objawia w nicości, w lęku, w umieraniu, w bankructwie. Dostrzegają, na początku się boją, a potem widzą, to jest Pan. I jeszcze w innym miejscu słyszymy, że jak tylko Chrystus wchodzi do łodzi, znajdują się na drugim brzegu, doświadczają zwycięstwo, widzą owoc swojego trudu. Dlatego dzisiaj nie bójmy się niczego, tylko tego się bójmy, aby się oddalić od Chrystusa, aby się zepsuć, aby zwątpić. To jest jedyna rzecz, co nie możemy. Ale jeżeli naprawdę mamy już odrobinkę miłości do Niego, zacznijmy dzisiaj od nowa prowadzić nowe życie, bo On idzie przed nami, otwierając wszystkie ścieżki, abyśmy mogli odnosić zwycięstwo.